Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Z tej strony Marcin Koczorowski. Jak może się domyśliliście, zajmuję się fotografią krajobrazową i sporo o niej tutaj opowiadam, albo przynajmniej próbuję to robić. Dzisiaj porywam Was ze sobą w mały plener fotograficzny w pięknych naszych polskich górach, czyli Beskidach. Plan jest taki, żeby przejść od bazy wypadowej, z której zaczynam, czyli ośrodka wczasowego Gronostaj w małej wiosce niedaleko Zwardonia, żeby sobie przejść trasę w stronę Rachowca, lokalny tutaj mały szczyt. Momencik, jest jasno strasznie. O. Lokalny tutaj mały szczyt przez wioskę, która się nazywa Stańcówka. Po drodze będę mijał piękne, meandrujące górskie ścieżki. Takie dość gęste, przyjemne górskie lasy. Więc szykuje się dość przyjemny plener. Warunki z perspektywy fotograficznej nie są dzisiaj jakoś super spektakularne. Jest praktycznie bezchmurne, niebieściutkie niebo. Słońce wali jak totalna żarówa. Jest gorąco. W sumie jest to pierwszy taki przyzwoity pogodowo weekend. A mamy weekend ten przy Bożym Ciele, w momencie, w którym to nagrywam. Także warunki fotograficzne nie są jakoś super spektakularne. Dlatego też zresztą planem jest, żeby zaszyć się troszeczkę w lesie i próbować coś z tym podziałać. Dlatego, że fotografując w lesie mogę zwyczajnie wyciąć to brzydkie, niezbyt fotogeniczne niebo. Uuu, dobre podejście. Także zapraszam Was ze sobą. Idę tam dalej i ruszamy w plener. Uh. Spójrzcie tylko na to. Spójrzcie na to. Wystarczyło wejść kawałek dosłownie w głąb lasu, żeby przed moimi nogami się pokazała taka piękna leśna ścieżynka. Nie mam pojęcia, dokąd prowadzi. Znaczy, <laughs> inaczej. Wiem, dokąd prowadzi, bo tamtędy dojdę na stańcówkę, ale mm, motyw, który w tym zdjęciu chcę pokazać, to jest taka droga prowadząca nie wiadomo dokąd, taką troszeczkę tajemnicę, ale klimat jest po prostu obłędny. Jest ciepło, przyjemnie, idealnie. Jest po prostu idealnie. Gdzieś tam sobie w dole, w dole w dolince, nie wiem, czy będę w stanie to pokazać. O, gdzieś tam sobie w dolince płynie strumyczek, tu z tej strony.
Ścieżynka tam wiedzie daleko, głęboko w las. I to będzie pierwszy mój kadr dzisiejszego dnia. Ach, obłędnie. Dobra, wracając do zdjęcia. Kadr numer jeden z dzisiejszego dnia. Taka dość prosta, trochę minimalistyczna kompozycja. Ścieżka wiodąca w głąb lasu, słoneczko delikatnie bijące sobie z boku. Tam sobie szumi strumyk. Szkoda, że tego na zdjęciu nie mogę pokazać, bo szum, strumyk jest tam, aparat jest na górze i ścieżka też jest na górze, ale, ale jak to jest przyjemnie. O Boże. Bajeczka. Zaczyna się takie złote, złote światło robić. Bardzo ładnie. Wracając do kadru. Kompozycja prosta. Ścieżka wiodąca do lasu, słoneczko z boku, drzewa tworzą taki, taki równomierny układ geometryczny i w tym wszystkim ścieżka się przebija, lekko ozłocona tym światłem. E, bardzo ważną rzeczą, którą zabrałem dzisiaj ze sobą i zrobiłem dobry wybór tym, to jest filtr polaryzacyjny. Już Wam pokazuję. Ta zieleń dzięki filtrowi polaryzacyjnemu nabiera takiego życia, bo normalnie widać taki poblask padającego słońca na, na całej roślinności, ale filtr polaryzacyjny ten, ten poblask zdejmuje, niweluje, dzięki czemu pokazuje się taka piękna, żywa, niesamowicie zieleń, zieleń tej natury. Ah, bajeczka, dobra. Zróbmy to. Mm, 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 mm. Jeśli chodzi o parametry, kadr mamy taki, jaki mamy. I S O sto, przysłona osiem, dwusekundowy timer. Jeśli chodzi o migawkę, nie jestem w stanie jej podać, dlatego że ze względu na bardzo duży kontrast między niebem, światłem, a cieniami padającymi tutaj w głąb lasu, jest tak olbrzymi zakres tonalny, że nie jestem w stanie go ująć na jednej klatce, więc zwyczajnie zrobię bracketing ekspozycji. Będzie pięć zdjęć, które potem zostaną odpowiednio zmontowane. I tyle. I uwaga, robi się zdjęcie. trzy, dwa. Ah, miłe rozpoczęcie tego dnia, tej wyprawy. Lecę dalej.
Nie zdążyłem przejść może dwustu metrów od miejsca, gdzie zrobiłem poprzednie zdjęcie, a przed moimi oczami pokazuje się taki piękny, stary, drewniany mostek w środku lasu. Jeszcze pod tym mostkiem płynie s**czek. Jezu, jaka sielanka. E, nie przyszedłem tak naprawdę dzisiaj tutaj po jakieś spektakularne, nie wiadomo jakie zdjęcia. Dzisiaj po prostu chcę z wami się podzielić samym procesem tworzenia, a nie wynikami tworzenia. Czasami odnoszę wrażenie, że sam akt wyjścia w plener, cieszenia się naturą, samą trasą, sam szlak, cała, no wszystko, co otacza człowieka, który wychodzi w plener, to jest piękniejsze niż sam akt gotowego zdjęcia. Także ach, jak na razie jestem absolutnie zachwycony. Jest pięknie, także łapię ten mostek. Zaraz Wam pokażę, co mi się udało, co mi się udało tutaj ciekawego wycisnąć. Także pokażę dzisiaj proces robienia zdjęcia z trochę innej perspektywy niż zwykle. Będzie to tak jakby od kuchni, co się dzieje, co ja widzę robiąc zdjęcie. Trochę takie, <laughs> trochę tak eksperymentem to będzie, można powiedzieć. Teraz tak, jak widzicie, kadr, kadr wygląda następująco na ekranie. Używam tutaj najszerszego kąta, jaki tylko posiadam, czyli siedemnaście milimetrów, żeby pierwszy plan, czyli ten mostek, maksymalnie zaakcentować. Tutaj jest to na widoczne, tutaj ten mostek jest, o, moment. Chcę tym szerokim kątem zaakcentować maksymalnie ten mostek, żeby go troszeczkę zniekształcić geometrycznie. Dalej mamy ścieżynkę, która tam w głąb lasu wiedzie i po lewej stronie, tak od góry można powiedzieć, jest sobie gdzieś tam las, który niezbyt przeszkadza, bo tutaj robotę tak naprawdę ma zrobić ten, ten cały mostek. Statyw mam ustawiony tak dość, dość kosmicznie. On stoi tak na, stoi tak naprawdę na <laughs> skraju przed spadnięciem w strumyczek. Inaczej tego nie mogłem zrobić. Tak, tak, tak się jedynie dało. Że a, pokaż się. Także kom-, kompozycja tutaj jest kluczowym elementem. Jaka jest, to możecie sobie właśnie zobaczyć. Teraz tak. Dobór przysłony dałem sobie klasycznie osiem. Tak naprawdę przy takim, przy takim kącie, jaki jest na siedemnastu milimetrach, przy przysłonie osiem, sądzę, że bez problemu wszystko będzie zawarte w głębi ostrości, więc tutaj nie muszę się zbytnio spinać. Klasycznie I S O mam ustawione sto, o, wtedy najlepiej po prostu aparat sobie radzi, no, ze zdjęciem, z jakością tego obrazu. Jeśli chodzi o naświetlenie, tutaj musiałem troszeczkę poeksperymentować, dlatego że na jednej klatce po raz kolejny przez bardzo duży zakres tonalny nie jestem w stanie ująć tego zdjęcia, więc po prostu po kolei sobie będziecie mogli zobaczyć. Robię sobie jedno, Jedno zdjęcie, jedną fotografię, tak żeby ująć tutaj ten, ten placek nieba, który jest, bo inaczej on by był bardzo przepalony, także robię sobie zdjęcie numer jeden na dwusekundowym timerze. Potem zrobię sobie drugie zdjęcie na takim średnim naświetleniu, żeby mniej więcej e, widać było wszystko. I sądzę, że... Teraz sobie jeszcze podejrzę. Sądzę, że tyle wystarczy. Opcjonalnie można by tutaj zrobić jeszcze jedno zdjęcie o troszeczkę, powiedzmy jedną działkę z hakiem rozjaśnione, żeby tutaj te elementy, te drzewka i tutaj te mocne cienie troszeczkę zaakcentować. Zrobię sobie dla bezpieczeństwa tak naprawdę to zdjęcie. I z takich trzech fotografii bardzo często moje zdjęcia się składają, że robię kilka naświetleń i potem jest to montowane w całość. Z mostkiem na razie tyle. Trochę mnie dzisiaj widoki rozpieszczają, szczerze mówiąc. Zupełnie zrzuciłem dzisiaj wszystkie oczekiwania. Wychodząc tutaj nie spodziewałem się tak naprawdę nic. Chciałem po prostu wziąć aparat jeden, wziąć aparat drugi, do którego w tej chwili mówię i cieszyć się tym, co mi szlak przyniesie pod nogi tak naprawdę. I to jest, to jest w dzisiejszym dniu absolutnie bajeczne. Nie miałem żadnych oczekiwań, nie nastawiałem się na nic. Nie chciałem, żeby jakieś spektakularne, nie wiadomo jakie zdjęcia wychodziły, po prostu chciałem pójść w plener, nacieszyć się naturą, widokami, zapachami, powietrzem świeżym, którego na Śląsku z reguły nie ma, tam gdzie mieszkam. Można się po prostu tutaj nawąchać <laughs> powietrza świeżego. I tyle. Jestem absolutnie oczarowany, także teraz przed Wami zdjęcie mostka, a ja pędzę dalej. Muszę Wam się przyznać, że dzisiejszy dzień jest pełen absolutnie pozytywnych i miłych niespodzianek. Nie spodziewałem się nic obłędnego dzisiaj. Nie spodziewałem się żadnych spektakularnych panoram, ani, ani jakichś nie wiadomo jakich zdjęć. Nawet słów mi brakuje, ale to, co teraz widzę przed sobą, To jest kompletna bajka. Stoję praktycznie na szczycie wzgórza, we w miarę takim sensownym miejscu, gdzie mogę stanąć na miarę równym i sobie cokolwiek sfotografować, ale widok przed moimi oczami no po prostu zapiera dech w piersiach. Mała górka, prawie w ogóle nieznana, Rachowiec w Beskidzie Żywieckim, na granicy praktycznie Polski, tam już, tam już jest Słowacja kawałek dalej. Ale jest miazga. Słoneczko powoli zniża się, zbliża się coraz bardziej do horyzontu. Światełko zaczyna się robić coraz bardziej takie miękkie, takie przyjemne, coraz bardziej złote, tak otula te wszystkie wzgórza tymi pięknymi barwami. I tutaj nadeszła pora, żeby sobie zaprzęgnąć sto pięć milimetrów w ruch i powyłapywać co, co ciekawsze detale z tych odległych wzgórz. A tymczasem, zmierzając do sedna, żegnam Was, zostawiając kilka zdjęć zrobionych z tej perspektywy. I tyle. Do następnego. Widzimy się za dwa tygodnie. Na razie.